Cześć, czas na Q&A, czyli wasze pytania i moje odpowiedzi, takie zapytaj beczkę, ale w mojej wersji i na poważnie, nie będzie żartów. Także mamy sobie jakiś tam wieczór, ja wróciłam z pracy i jesteśmy dalej w Szanghaju, albo znów w Szanghaju, bo ja tutaj znowu jestem. Już od jakiegoś czasu prosiliście mnie o to, żeby zorganizować na kanale Q&A, także ostatnio prosiłam was o pytania, te pytania się pojawiły, trochę było. Fajnie, dzięki za wszystkie pytania, 50 tysięcy pytań! Nie, nie było aż tyle. Cieszy mnie, że interesuje was to, co robię, cieszy mnie, że oglądacie moje filmy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to tam możecie na dół też pisać, wtedy będzie następne Zapytaj mnie. I zaczynamy od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie w moim różowym telefonie, topowy model w Azji. To jest pytanie. Czy wolałabyś mieszkać w Szanghaju czy w Polsce? No a gdzie teraz jestem? Ej, ej, ej. I tak, większość osób, które znam i które mieszkają, pracują gdzieś w Azji, znalazła się tutaj z przypadku, bo gdzieś znaleźli pracę, gdzieś tam, czy przypadkiem zaczęli studiować język chiński, bo ktoś tam im powiedział, że może, czy coś tam. Ja jestem jedną z tych osób, które w Chinach znalazły się nie z przypadku, ale z wyboru, bo do Szanghaju przyleciałam pierwszy raz, oj, to już będzie z 7 lat, to był rok 2009 i w roku 2009 ja się w Szanghaju po prostu zakochałam i stwierdziłam, że kiedyś tutaj zamieszkam. W roku 2015 przyjechałam i już nie wróciłam. Także jestem tutaj, mieszkam w Szanghaju. Polska nie jest taka zła, Polska jest spoko, ale ja lubię Szanghaj. Więc ja lubię Szanghaj. Niektórzy lubią inne miasta w Azji, Tokio, Seul. Ja lubię Szanghaj. Jestem w Szanghaju. Pytanie numer 2. Co Cię zdziwiło podczas mieszkania w Szanghaju? Jak już powiedziałam, moja przeprowadzka do Szanghaju to nie było pierwsze zetknięcie się z kulturą chińską, a w ogóle z Chinami. Ja już tutaj byłam wcześniej, więc teoretycznie wiedziałam, czego się spodziewać, wiedziałam, co tutaj jest, jak tutaj jest i tak dalej. Jest jedna rzecz, która mnie tutaj dość zdziwiła, bo to dopiero wyszło po kilku miesiącach mieszkania w Szanghaju. W Szanghaju jest drogo. Sprawa wygląda tak. Zakwaterowanie w takiej średniej lokalizacji, to znaczy nie w centrum, kawałek dalej od centrum, kilka stacji metra, przy jakiejś stacji metra, dobrze skomunikowane miejsce i tak dalej.
Pokój to jest tak 2000 złotych. W mieszkaniu to ja już nawet nie wchodzę, bo ja nie wiem, ile ja bym musiała za takie coś zapłacić. Także ceny są dość wysokie, chociaż Szanghaj jest ogólnie najdroższym miastem w Chinach, więc nie ma co się tym aż tak bardzo przejmować. Zarobki są jako tako adekwatne. Mimo wszystko Chiny dla większości ludzi to jest miejsce z tanimi rzeczami, miejsce z taniochą, z podróbkami i tak dalej, a Szanghaj to nie jest tanie miasto. Szanghaj to jest jedna z największych metropolii w Chinach i to jest całkiem drogie miasto. Jak się idzie do restauracji jakiejś takiej średniej klasy, to tak 100-150 zł na głowę trzeba wydać. Oczywiście można iść zawsze do jakiejś takiej chińskiej knajpki z tanim żarciem, ale po pierwsze, menu będzie tylko po chińsku. Więc jak nie znacie chińskiego, to możecie mieć problem, bo nie przeczytacie, co oni sprzedają. I oczywiście nikt nie gada po angielsku, wchodzicie trochę brudno, karaluchy można znaleźć pod ryżem. Słyszałam takie historie, że karaluchy się znajduje pod ryżem. I to jest właśnie także jak znajdziecie karalucha pod ryżem, to... Jeszcze taka historia druga. Byłam ostatnio w restauracji typowo chińskiej, ale była to restauracja średniego poziomu, restauracja w centrum handlowym i znalazłam włos w makaronie. Obrzydliwość. I oczywiście zgłosiłam to kelnerowi, przynieśli mi drugi makaron. Za żaden nie wzięli kasy. Także brawo, brawo Sibej. Dzięki. Dzięki za makaron. Bo chociaż ten włos to byście sobie mogli darować. Ale było spoko, także... Kolejne pytanie. Kolejne pytanie. Z jakiego powodu wyjechałaś do Chin? Już mówiłam, wyjechałam do Chin z takiego powodu, że po prostu chciałam zamieszkać w Szanghaju, a wcześniej uczyłam się w Polsce języka chińskiego, żeby trochę już tutaj ogarniać, bo w Chinach bardzo dużo obcokrajowców nie mówi po chińsku. Też znam kilku takich, którzy mieszkają tutaj 5, 6, 10 lat, nie mówią po chińsku, no ale to już są skrajne przypadki. Przyjechałam do Chin, bo chciałam tu przyjechać, ale nie przewiduję, że mój pobyt będzie trwał dłużej niż 5 lat. Myślę, że spędzę tutaj jakieś, nie wiem, 3 do 5 lat, a potem zmienię miejsce zamieszkania na inne, nie wiem, Korea, Singapur, Malezja. Wszystko do rozpatrzenia. Pytanie następne. Czym się zajmujesz w pracy, jeżeli w ogóle pracujesz?
To jest za pytanie w ogóle. Pracuję w chińskiej firmie, jestem tak naprawdę jedynym obcokrajowcem, który pracuje w tej oto firmie, bo ciężko jest w Chinach znaleźć Chińczyka, który mówi po polsku. Mamy oczywiście też ludzi, którzy zajmują się innymi krajami, ale to są wszyscy Chińczycy. Mamy Chińczyka, który mówi po francusku, po hiszpańsku, po rosyjsku, wszyscy są, ale z Polski nikogo nie znaleźli, więc wzięli mnie. Pracuję w chińskiej firmie z branży gier komputerowych i oni potrzebowali kogoś z polskim. To jestem ja. O, a teraz najlepsze. Byłaś w Top Model, prawda? Kurwa, byłam! Byłam! <laughs> Byłam, ale ja tego nagrania nie widziałam do teraz, bo ja tego nie chcę oglądać. Dlaczego byłam w Top Model? Bo się założyłam ze znajomym Robertem, który jest na innym vlogu. Tutaj! Robert, jesteś tutaj! Oni cię widzą. Wiedzą, jak wyglądasz. Założyłam się z Robertem, poszłam do Top Model. Ale było śmiesznie, naprawdę. Serio, teraz już wiem, jak działa telewizja. Polecam, polecam. W ilu językach potrafisz mówić? No, nie za wielu. Mówię po polsku, po angielsku i po chińsku w stopniu komunikatywnym, ale tam kiedyś się uczyłam jakiegoś hiszpańskiego, ale to było straszne. Lekcje hiszpańskiego się ograniczały do wypełniania ćwiczeń na studiach. O, słabo, źle to wspominam. Uczyłam się niemieckiego, nic nie rozumiem i nic nie pamiętam. Uczyłam się rosyjskiego, z rosyjskiego potrafię dalej czytać, <laughs> więc dobre i to. Jak poznałaś się z chłopakiem? Swojego chłopaka poznałam na WeChacie. WeChat to jest taki chiński komunikator, którego używają wszyscy w Chinach, bo w Chinach Facebook jest zablokowany. Większość komunikatorów, których używa się na zachodzie, jest zablokowana. Nie można używać jakichś tam WhatsAppów, Snapchatów, Instagram już też zablokowany. Wszystko to nie działa, więc z Chińczykami trzeba komunikować się na WeChacie. I tam jest taka opcja ludzie wokół ciebie. I jak się tam sobie wejdziesz, to pokazuje ci się, ile ludzi i jacy ludzie są wokół ciebie i możesz ich zaprosić. To jest w ogóle taka śmieszna historia, bo mój chłopak też ma sporo znajomych z zagranicy i jeden koleś z Wielkiej Brytanii mi kiedyś powiedział, że żaden Azjata nigdy nie będzie miał białej dziewczyny. I on trochę w przypływie gniewu zaczął zapraszać białe dziewczyny jakieś tam do znajomych i zaprosił mnie. <laughs> Dislike za chłopaka, taka piękna kobitka, a jest Azjatą. Ej, serio? Ja chyba... Musimy sobie coś wyjaśnić. Po pierwsze, ja już jestem spisana na straty od bardzo wielu lat, od gimnazjum, bo wtedy zaczęłam słuchać K-popu. Ej! I niestety dla mnie obrazkowa definicja określenia przystojny aktor wygląda wcale nie tak, tylko tak.
To jest Wifan, jakby coś. Także ja lubię Azjatów i po klubach zawsze wszyscy biali dostawali ode mnie kosza. Przepraszam. To jest makaron. Carbonara z paczki. Ale dobra, wystarczy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to tutaj, tutaj, tutaj. Może jak się zbiera pytań, to za kilka miesięcy będzie następne Q&A. Subskrybujcie mnie. Tutaj na makaronie dam przycisk subskrybuj, bo taki dobry. Także widzimy się następnym razem. Jeszcze nie wiem gdzie. Muszę coś pomyśleć. O. Dziękuję, że oglądaliście te moje pierdoły. Dziękuję. Widzimy się następnym razem.